Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: Po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby On się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Idźmy trochę dalej w tym naszym rozważaniu dotyczącym Kościoła Apostolskiego, czyli tego, który przejął tradycję od apostołów i trwa ta nauka do dzisiaj. Przypomnę, że czytaliśmy fragment z Ewangelii Świętego Jana Ewangelisty. To jest ten, który żył dłużej niż wszyscy apostołowie. Umarł na wyspie Patmos na wygnaniu, ale dożył, jak się to mówi, sędziwego wieku. To był jedyny z apostołów, który nie zmarł śmiercią męczeńską. I święty Jan w tym fragmencie, my wiemy to z innych fragmentów, także z innych Ewangelii, że święty Jan to był młody chłopak, który był uczniem Jana Chrzciciela. To wiemy z innych Ewangelii. I Jan pisze tę Ewangelię już kiedy mniej więcej to mówi się 80, 90 rok po Chrystusie, kiedy już i Ewangelia jest znana, czyli dawniej mówiono pamiątka, czy Ewangelia znana i Marka, Mateusza i Łukasza. I święty Jan pisze, można powiedzieć, taką trochę refleksją tę Ewangelię. Między innymi ona zaczyna się właśnie od tych pięknych słów, prawda, na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Czyli on chce jakby z pewnego dystansu nam też pokazać i powiedzieć, co jest ważne. I dzisiaj wydaje mi się, że najważniejsze jest to, co on napisze, nie tylko to, co cytuje Jana Chrzciciela, ale to, co zostało zapisane i przeczytane w dzisiejszym fragmencie na końcu. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
W czasach, kiedy żył Jan Ewangelista, było wiele problemów, ponieważ wielu ludzi zaczynało kwestionować, czy Jezus Chrystus był tylko człowiekiem, czy był tylko Bogiem. I między innymi Jan w swoich listach, też to zachęcam do tego, bo są bardzo piękne listy świętego Jana, w tych listach bardzo jasno i wyraźnie mówi coś, co jest naprawdę bardzo istotne, a co także i dzisiaj, w XXI wieku, wielu ludzi próbuje zakwestionować, czy przez swoje postępowanie, czy w ogóle poddając wątpliwość całą religijność naszą. Otóż bóstwo Jezusa Chrystusa. Przypomnę, że w znakach na mszy świętej znakiem, symbolem, zaznaczam, tu jest jeszcze symbol. W momencie, kiedy będziemy przynosić do ołtarza, to jest symbol, wino jest symbolem bóstwa Jezusa Chrystusa. I to wino jest o tyle ważne i istotne w tym znaku, ponieważ przypomina nam, że owszem, dolewamy tam fragment wody, ale to jest fragment wody, woda jest w tym wypadku symbolem człowieczeństwa, który przypomina, że tak jak łączy się wino z wodą, tak łączy się bóstwo i człowieczeństwo w Jezusie Chrystusie, czyli jest to nierozłączne. I my dzisiaj oczywiście, kiedy ta nauka, teologia na podstawie właśnie tego, co jak wierzono od samego początku, jak głoszono Słowo Boże, od samego początku została bardzo jasno i określona. Oczywiście pojawiło się mnóstwo i przypuszczam, że jeszcze się wielu ludzi takich pojawi, którzy będą ciągle mówić, a my nie wierzymy w to, żeby Bóg stał się człowiekiem. My nie wierzymy w to, żeby On umarł za nas, żeby On aż tak strasznie cierpiał. My w to nie jesteśmy w stanie uwierzyć, że Bóg mógł do takiej sytuacji doprowadzić. Otóż trzymajmy tę naszą wiarę w bóstwo Jezusa Chrystusa, bo jeśli zabiorą nam to bóstwo, to tak naprawdę zabiorą nam jądro naszej wiary. Bo jądrem naszej wiary jest to, że Jezus Chrystus przyszedł, umarł za nasze grzechy. I teraz On mógł tylko umrzeć jako Bóg człowiek, żeby nas odkupić od grzechu. Bo gdyby umarł jako zwykły guru, jeden z guru, prawda, tego świata, to nie odkupiłby nas od grzechu. Pamiętajmy, że tu jest cały problem, bo wielu ludzi tak sobie traktuje właśnie Pana Jezusa, że On taki właśnie jest, taki dobry nauczyciel, że miło i posłuchać Go i tak dalej. Najistotniejsze jest to, że On umarł za moje grzechy i zmartwychwstał.
Bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że człowiek nie poradzi sobie ze swoim grzechem. Ja to powtarzam z uporem maniaka, ale moi drodzy, proszę mi wierzyć, że ile razy jak się pojawiają jakieś problemy duchowe w życiu człowieka, to ja uważam, że właśnie tu tkwi problem, że człowiek tak się zapatrzy czasami w swój grzech, albo tak się przerazi swoim grzechem, że wydaje mu się, że to jest niemożliwe, żeby coś z tym zrobić. Ze swoją słabością. Ilu ludzi walczy ze swoją słabością i przychodzą do spowiedzi i mówią, Boże księdza, no i znowu, i znowu, i już mam serdecznie dość i tak dalej. No, ty możesz mieć serdecznie dość, ale Pan Jezus nigdy. Więc to o tym pamiętajmy, że nawet gdybyś ty się zniechęcała, zniechęcał, to Pan Jezus nigdy nie będzie miał serdecznie dość. I ciągle będzie tylko miał otwarte ramiona i mówi, no chodź moje dziecko, no znowu się upaćkałeś, no dobra, no to chodź, myjemy. I pamiętajmy, że to jest tylko dlatego, że On jest Bogiem. Bogiem, nie przestał być Bogiem, jak stał się człowiekiem. I może niech dzisiaj nam to wystarczy, bo to naprawdę, uważam, jest podstawa naszej wiary. Wierzmy, to jest podstawa naszej wiary. Bóstwo Jezusa Chrystusa. Bóstwo. I dlatego czasami, jak nie śpiewacie, chociaż pan Jacek będzie miał tutaj do mnie pretensje, ale jak już nie śpiewacie, to przynajmniej patrzcie na jakie jest te dary ofiarne. Kiedy kapłan wlewa to wino do kielicha, to nie po to, żeby sobie popić, tylko po to, żeby nam przypomnieć, że to jest właśnie bóstwo Jezusa Chrystusa. To właśnie po to. I przypomnij sobie, że to człowieczeństwo, to ten mały fragmencik wody w tym bóstwie się, że tak powiem, to bóstwo dotyka mojego człowieczeństwa i no mogę być jak Bóg. Jak Bóg, bo mogę być w komunii z Bogiem. Naprawdę jest to coś przecudownego, jeśli człowiek tak dojdzie do takiego stanu i zachęcam do tego, bo czasami w czasie mszy świętej, kiedy właśnie jest jeden krzyk, drugi krzyk, jeszcze ktoś tam, prawda, wyciera nos, to może być jakiś kłopot, ale zachęcam do tego, że jeżeli chcecie właśnie wchodzić w takie misterium, spotkanie także z bóstwem Jezusa Chrystusa, no to na to potrzebny jest czas i na to potrzebna jest cisza. Myślę tutaj o adoracji Najświętszego Sakramentu. No potrzebne jest, no. Nic na to nie poradzę, że tego się nie da tak zrobić po prostu w każdej chwili, w każdym momencie. To jest pewna praca duchowa i dlatego wiecie doskonale, że bardzo często zachęcam do tej pracy duchowej, żeby się nie bać tego, żeby się nie bać podjąć, czy na przykład jakiś fragment psalmu wziąć, tak jak dzisiaj też piękny, mówiłem o 9:00, fantastyczny fragment, z nadzieją czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną.
Przepiękne fragmenty modlitw, w których możemy naprawdę jedno zdanie rozważać, albo nawet już nic nie rozważać, tylko być przy Nim i powiedzieć: wierzę, że Ty jesteś moim Bogiem, Bogiem, który mnie prowadzi, Bogiem, który naprawdę nigdy ze mnie nie zrezygnuje. I jest jeszcze jedna rzecz, o której dzisiaj chcę powiedzieć, mianowicie z listu do Koryntian. Święty Paweł, kiedy pisze do mieszkańców Koryntu, to pisze do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie. Tak jak zobaczymy potem, zresztą możemy czytać sobie w domu, nie ma problemu, w liście do Koryntian, to tam jest wiele problemów. I to takich, powiedzmy sobie, niewąskich. I teraz święty Paweł na początku tego listu mówi do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie. To jest tak, jakby czasami ktoś do nas, wiemy, że jesteśmy nie w porządku. I ktoś do nas mówi tak: słuchaj, wiem, że ty jesteś jednak wspaniałym człowiekiem. No ale ja wiem, że jestem nie w porządku, ale ja wierzę, że ty jesteś wspaniałym człowiekiem. To jest właśnie to, o czym święty Paweł mówi. Zostaliście uświęceni w Jezusie Chrystusie. To, że w tym momencie nie realizujecie tego, to was to nie skreśla. I na tym między innymi chrześcijaństwo polega, że nie skreślimy nigdy nikogo. I tak jak święty Paweł mówi, do wszystkich tych, którzy zostali uświęceni w Chrystusie i powołani do świętości. No ktoś może powiedzieć, no daleko mi jeszcze do świętości, ale jesteś powołany. To nie jest tak, to ty możesz oczywiście zrezygnować z tego powołania, ale Pan Jezus nigdy nie zrezygnuje z tego wołania do świętości. Myślę, że między innymi rozmaite objawienia potwierdzone przez Kościół, objawienia maryjne, gdzie Maryja jakby przypominała nam i ciągle mówiła nam i zapraszała nas do świętości, bo między innymi czymżeż jest nawoływanie do pokuty, do modlitwy, do nawrócenia? Właśnie do świętości. Przecież celem nie jest pokutowanie, celem jest świętość. Wspaniałe życie w Jezusie Chrystusie, w Duchu Świętym. To jest powołanie nasze. Więc wzywajmy imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, bo to byśmy nie zgubili się, także i niech Matka Boża nas też trzyma w swojej opiece, służebnica Bożej Opatrzności.